Jedno miasto, tysiące historii. Przeszłość i teraźniejszość. Ludzie, miejsca, duch Nowej Huty. Zaprasza Tomasz Kornecki. Są takie miejsca, są takie miasta, po których można chodzić latem, zimą, wiosną, jesienią. O każdej porze dnia i nocy. Chodzić i przysiąść od czasu do czasu. Podziwiać piękno przyrody i tej, która rozkwita, i tej, która zasypia porą jesienną lub śpi zimą. Takim miejscem jest niewątpliwie Nowa Huta. W dzisiejszym wydaniu Jednego Miasta Tysiąca Historii zapraszam Państwa na szczególną ulicę tego miasta, mianowicie na Aleję Róż. Nowa Huta to miasto, które ma swój plac. Mam na myśli nie ten targowy, ale odpowiednik krakowskiego rynku. To plac centralny. Mniej więcej 10 kilometrów oddalony od serca Krakowa, czyli rynku, w którym znajdują się dwa kościoły. Mariacki, Bazylika i Świętego Wojciecha. Ten drugi jest również ciekawy pod tym względem, że mam na myśli obok architektury sakralnej, widać poziomy, na których był rynek. Ten rynek po prostu się podnosił. Warstwa jedna, druga, trzecia i tak dalej, i tak dalej. Kiedy dzisiaj byśmy powiedzieli, zmieniano nawierzchnię, chociaż oczywiście asfaltu wtedy nie znano wiele wieków temu. W każdym razie widać na przykładzie kościoła Świętego Wojciecha, jak zmieniał się ów układ, a właściwie wysokość samego rynku. Ale my powróćmy do, a właściwie na plac centralny imienia Ronalda Reagana, chociaż takiej nazwy, tego imienia nie miał w czasach komunizmu, kiedy był budowany, nazywany, określany, etc., etc. Dzisiaj generalnie w języku mówionym jest to po prostu plac centralny. Oczywiście oficjalnie imienia Ronalda Reagana. Ale żeby było, no właśnie, śmieszniej na pewno nie, tragiczniej, to pewien chichot historii, na tym placu swego czasu stał sobie niejaki Włodzimierz Ilicz Lenin. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, co było przyczyną śmierci tego człowieka, który powiedział, że kapitaliści wyprodukują sznur, na którym my ich powiesimy. Otóż winą była pewna choroba. Choroba, którą otrzymał w prezencie i do dzisiaj nie wiemy, czy od prostytutki francuskiej, czy też od tej, która prowadziła w cudzysłowie działalność w Krakowie. Zaraził się śmiertelną chorobą, w wyniku czego odszedł z tego łez padołu, sam wcześniej powodując, że ziemia, a szczególnie Rosja, ale także i te kraje obok niej stały się tym padołem łez jeszcze większym. My, na szczęście, przez chwilę, wtedy w roku XIX, XX, a później niestety na wiele, wiele lat i skutki tego odczuwamy do dzisiaj, chociaż Lenina już nie ma, ale w Rosji tak naprawdę jest, bo wnętrzności zostały wyciągnięte. On jakoś czymś tam, nie znam się, wzmocniony i tak sobie na Placu Czerwonym leży. Ale nie tyle chodzi tutaj o samego Lenina, ile o komunistów. Oni walczyli z wiarą, a w związku z tym, że człowiek jest osobą duchową, to trzeba było tę wiarę zastąpić czymś bądź kimś. W miejsce Pisma Świętego pojawiły się dzieła Marksa, Lenina jako Biblia, w cudzysłowie, komunizmu. W miejsce zbawienia pojawiło się hasło proletariatu, walki z nierównościami itd., itd. W miejsce Chrystusa wyprodukowano, w cudzysłowie, proroka, Lenina. A to, że on tam, proszę wybaczyć, wypatroszony na tym Placu Czerwonym leży, to nawiązanie do zmartwychwstałego Chrystusa. Oczywiście profanacyjne, jeżeli istnieje takie słowo, nawiązanie. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Ideologia komunistyczna mówiła, że Lenin jest wiecznie żywy. No cóż, w głowach niektórych do dzisiaj i nie tylko jest to Władimir Władimirowicz Putin. Od placu centralnego, który jest centrum Nowej Huty, nie tylko tym komunikacyjnym, bo rozchodzą się drogi w różne strony, także i do królewskiego stołecznego miasta Krakowa, miejscem spotkań, miejscem, gdzie znajduje się słynna restauracja stylowa, to jedna z owych dróg, o której wspomniałem. To Aleja Róż, bo plac centralny i okolice nie tylko tego miejsca, to te punkty, w których są nowohucianie w czasie nie tylko przemieszczania się, jeżeli tak mogę powiedzieć, ale także spacerów, a więc odpoczynku. Idea, proszę Państwa, była taka, że niedaleko Placu Centralnego powstanie ratusz. No ale okazało się, że środki finansowe nie pozwoliły na to, by ten ratusz stanął. Każde miasto powinno mieć swój ratusz. Kazimierz na przykład ma do dzisiaj. Oczywiście on nie funkcjonuje jako magistrat, ale jest ratusz na Kazimierzu, na placu Wolnica. Natomiast w Nowej Hucie tenże ratusz nie powstał. I Aleja Róż, bo dlaczego tak opowiadam o placu centralnym, o placu ratuszowym i tak dalej, i tak dalej. Otóż opowiadam dlatego, żeby powrócić do punktu wyjścia naszego dzisiejszego spotkania w jednym mieście tysiącu historii, właśnie do Alei Róż. Otóż okazało się, że owa Aleja Róż dzisiaj, i nie tylko dzisiaj, do placu, proszę Państwa, ratuszowego, a właściwie do ratusza nie prowadzi. Stała się za to drogą, która jest miejscem wypoczynku Nowohucian. Swoją nazwę wzięła oczywiście od licznych posadzonych róż. Państwo spojrzą na zdjęcia sprzed wielu, wielu lat. Rzeczywiście te róże wyglądają przepięknie, bo w założeniach projektantów Nowej Huty to miało być właśnie to miejsce, w którym krakowianie, nowohucianie, czyli ci nowi krakowianie, chociaż kiedyś słyszałem, że podobno miało być miasto Nowa Huta z dzielnicą Kraków. Czy tak rzeczywiście było? Tego nie wiem, muszę dopytać. W każdym razie miało to być właśnie miejsce spotkań. Aleja Róż stała się praktycznie najważniejszą ulicą tego miejsca, ulicą Nowej Huty i to ulicą o charakterze handlowym. Te sklepy, które tutaj się pojawiły w czasach PRL-u, przypomnę, były rzeczywiście wyjątkowe. Tworzyły obraz dostatku i dobrobytu. Były dobrze zaopatrzone, bo w Polsce nie zawsze było tak, że wszystko w sklepach można było kupić. I wiele osób wspomina, że były takie towary, których nie można było kupić w Krakowie, a w Nowej Hucie, proszę Państwa, oczywiście one się znajdowały. A zatem obraz dobrobytu, dobrobytu oczywiście proletariatu, który buduje nową, świecką ojczyznę z Leninem na czele, tym Leninem, Nie wiem, czy Państwo widzieli, mam na myśli osoby spoza Huty i młodsze pokolenie, zdjęcia tego pomnika, który zresztą summa summarum potem ostatecznie wylądował poza granicami naszego kraju. Ten Lenin kroczy i tak do końca nie wiadomo, gdzie kroczy. A propos Lenina, pewnego pięknego dnia zostały podłożone tam ładunki wybuchowe pod tenże pomnik i pojawiło się hasło: masz tu rower, masz tu buty i uciekaj, byśmy tak mogli to ująć językiem kulturalnym. Wszystko wskazuje na to, że była to prowokacja służby bezpieczeństwa. Sam Lenin zniknął z placu centralnego dosyć późno. Ja o samym tym miejscu Państwu opowiem kiedyś dokładniej, bo kamienice, które widzimy, są bardzo charakterystyczne, mające swój klimat z bramami i tak dalej, i tak dalej. Warto poświęcić im przynajmniej jedno wydanie jednego miasta, tysiąca historii i temu właśnie miejscu, czyli Placu Centralnemu. Dzisiaj o nim mówimy w kontekście Alei Róż. W każdym razie Federacja Młodzieży Walczącej już po tym okresie, gdzie było wiadomo, że w Polsce coś się zmienia, walczyła o to, żeby Lenin zniknął z Placu Centralnego, no i jakoś tak to szło bardzo, bardzo powoli. To znaczy nie walka, tylko decyzja władz. Tam też oczywiście odbywały się uroczystości komunistyczne, zjeżdżali ludzie z różnych stron. No i oczywiście mówili, jak to u nas dobrze, wspaniale i pięknie, a ojczyzna kwitnie i się rozwija. Oczywiście ta komunistyczna. W każdym razie, proszę Państwa, aleje w sensie widokowym z jednej strony zamykały wzgórza krzesławickie, z drugiej natomiast Beskidy były widoczne. I w 1973 roku stanął tutaj wspomniany Włodzimierz Lenin. Nie ten, który znajduje się na Placu Czerwonym, bo on nie teleportował się na Plac Centralny, ale jeszcze potężniejszy Lenin. Taki jakby super Lenin. Taki Lenin, Lenin do potęgi Leninowej, siedmiotonowy pomnik. I tenże pomnik, proszę Państwa, a właściwie ten Lenin na tym pomniku, tak jak Państwu wspomniałem, mamy takie wrażenie, jakby gdzieś chłopina szedł. Mieliśmy nadzieję, że może z tej huty po prostu wychodzi, no ale tak mu to szło, że mu to nie wychodziło. No i niektórzy mogą powiedzieć, że to taki sympatyczny pan, który zmierza sobie w stronę Babiej Góry. No a kto był fundatorem tego pomnika? No, oficjalnie, proszę Państwa, pracownicy kombinatu, czyli huty imienia Lenina. No oczywiście to była decyzja władz komunistycznych. Jeżeli miało być miasto, przepraszam, a może w ostateczności i państwo bez kościoła, no to trzeba było wyprodukować, a właściwie przenieść wyprodukowanego proroka ze Związku Sowieckiego. No i tak oto Włodzimierz Ilicz stanął na placu centralnym.
Ta próba, o której Państwu mówiłem, próba wysadzenia tego pomnika, to jest rok 1979. Nie udało się. Lenin stracił tylko piętę. Tak jak wspomniałem, najprawdopodobniej była to prowokacja. Dopiero 10 grudnia 1989 roku ten pomnik znika z placu centralnego. A przypomnę Państwu, że od kilku miesięcy Polską rządzi nowy premier. Może inaczej, premierem Polski jest człowiek, który ma korzenie solidarnościowe, wydawałoby się nieskomunizowany i walczący z wszelakimi objawami komunizmu, Tadeusz Mazowiecki. Tenże pomnik zostaje sprzedany do Szwecji i to za cenę naprawdę niewielką, bo o wiele niższą niż materiał, z którego został wykonany. No i tutaj można by powiedzieć, że Lenin wylądował na śmietniku historii, przynajmniej jeżeli chodzi o tę historię nowohucką. W 2023 roku po remoncie Aleja Róż odzyskuje swój pierwotny wygląd. Dlatego z jednej strony można zerkać na te zdjęcia, a może i filmy, bo one również są z czasów komunizmu, tej pierwszej, byśmy powiedzieli, Alei Róż, która została wybudowana w czasach słusznie minionych, ale również można do tego miejsca, a właściwie na to miejsce się udać i nie tylko spojrzeć, ale również przejść się Aleją Róż po to, by podziwiać chociażby ponad 1200 krzewów róż, które zostały zasadzone właśnie po owej rewitalizacji. Prawie 3,5 tysiąca innych krzewów, takich jak chociażby lilak pospolity. 24 drzewa, lipy drobnolistne, blisko pół tysiąca bylin oraz rośliny cebulowe. Tak jak Państwu wspomniałem, to miejsce spotkań nowohucian, miejsce rozmów, omawiania tych mniej i bardziej przyjemnych sytuacji, które nas dotykają, zarówno tych warszawskich, jak i tych krakowskich, no i oczywiście przede wszystkim nowohuckich. Bardzo serdecznie zatem zapraszam Państwa na Aleję Róż, odnowioną dzięki inicjatywie mieszkańców, dla których to miejsce, podobnie jak wiele innych w Nowej Hucie, jest szczególne. A ja zapraszam Państwa już wkrótce na kolejną odsłonę Jednego Miasta, Tysiąca Historii.